Szczęść Boże, witam serdecznie. Jako reporterzy odkrywający obraz zniszczonej Jerozolimy, na naszej drodze spotykamy kolejne osoby, które wyłaniają się z pomiędzy zniszczonych budynków. Naszą uwagę coraz mocniej zaczyna przykuwać pewien człowiek, który głośno zaczyna się modlić. Księga Lamentacji, rozdział piąty, werset pierwszy i czwarty. Wspomnij, Panie, o tym, co nas spotkało. Spojrzyj i przypatrz się naszej hańbie. Własną wodę za srebro pijemy, za własne drzewo płacimy. Spotkany człowiek odnosi się do bardzo trudnej sytuacji mieszkańców Jerozolimy, którzy chociaż nie zostali zabrani do niewoli, to czują się jak niewolnicy, ponieważ muszą płacić okupantowi za swoją wodę i za swoje drewno, za drzewa, które rosną na ich rodzinnym terenie. Ci ludzie nie mają środków do życia, nie mają za co tego kupić, zatem są skazani na głód, są skazani na śmierć. Dobrze wiemy, że woda jest konieczna do tego, aby żyć, żeby przeżyć. Tak samo drewno jest potrzebne, żeby rozpalić ognisko, ogrzać się i przetrwać w trudnych warunkach. Ogień, drewno, ogień są potrzebne też do tego, żeby na przykład przyrządzić jakąś potrawę, ugotować zupę. Zauważamy, że pojawia się tu motyw zagotowanej wody, czy raczej gorącej wody. I to skojarzenie możemy odnieść do Apokalipsy świętego Jana Apostoła, do listu Kościoła w Laodycei. Apokalipsa świętego Jana, rozdział trzeci, wersety piętnasty i szesnasty. Znam twoje czyny, że ani zimny, ani gorący nie jesteś. Obyś był zimny albo gorący. A tak skoro jesteś letni i ani gorący, ani zimny, chcę cię wyrzucić z mych ust. Co to znaczy być zimnym albo gorącym? Te terminy odnoszą się do temperatury wody w rzece, która płynęła przez Laodyceę. Kilkanaście kilometrów przed miastem biły gorące źródła i woda, która stamtąd wypływała, była bardzo gorąca. Kiedy dopływała do miasta, stawała się letnia. Napicie się takiej wody powodowało mdłości. Natomiast jakiś dystans za miastem woda była już zimna.
Wiemy, że woda jest użyteczna szczególnie wtedy, gdy jest gorąca albo zimna. Gdy mamy gorącą wodę, wrzątek, możemy zaparzyć kawę czy herbatę. Natomiast jeżeli mamy zimną, orzeźwiającą wodę, w letni upalny dzień możemy ugasić pragnienie. Być może Pan Bóg nie mógł posłużyć się mieszkańcami Jerozolimy do obrony wiary, wartości i przykazań, ponieważ byli letni i z tego powodu nieodrzucone zło weszło w ich sumienia i rozłożyło je. Pan Jezus chce, abyśmy byli dla Niego użyteczni. Pragnie, byśmy byli Jego świadkami. On zawsze chce na nas liczyć. Co to znaczy? To znaczy, że wtedy, gdy trzeba, mamy przyznać się do wiary, do tego, że jesteśmy chrześcijanami. I również wtedy, gdy trzeba, mamy stanąć w obronie wiary w Chrystusa. Mamy stanąć w obronie przykazań i Kościoła. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i DuchŚwięty. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.